Adzia, bezwzględny gracz stołecznego podziemia, znowu na pierwszych stronach akt sądowych. Nowe dowody, nowi świadkowie i wyrok, na który czekano ponad dekadę. Sprawdź, co naprawdę wydarzyło się we wrześniu 2002 roku. Finał brutalnej i wielomiesięcznej walki o dominację nad narkotykowym rynkiem warszawskiej Pragi rozegrał się 3 września 2002 roku wczesnym wieczorem w jednej z pozornie spokojnych dzielnic stolicy. Około godziny 18:20 z popularnej wśród lokalnych bywalców siłowni o nazwie Markus, mieszczącej się przy ulicy Antala na Tarchominie, wyszli dwaj znani w półświatku przestępczy mężczyźni, Artur Esz posługujący się pseudonimem Szubi oraz Jacek G., nazywany przez swoich ludzi Gałusem. Od dłuższego czasu ci dwaj gangsterzy żyli w stanie nieustannego konfliktu z innym duetem przestępczym, Arturem E. znanym jako Adzia oraz Krzysztofem K., którego środowisko znało pod ksywką Hiszpan. Ich wrogość miała podłoże nie tylko osobiste, ale i czysto biznesowe. Chodziło bowiem o potężne pieniądze płynące z handlu zakazanymi substancjami, który na warszawskiej Pradze przynosił niebotyczne zyski i wiązał się z nieustanną rywalizacją o terytorium, wpływy i lojalność kurierów. Wydaje się, że tego dnia Adzia i Hiszpan postanowili przejść do ostatecznej ofensywy. Fakt, że obaj przebywali wewnątrz siłowni dokładnie w momencie, gdy pojawili się tam Szubi i Gałus, sprawia, że wiele wskazuje na to, iż nie był to przypadek, lecz precyzyjnie zaplanowana zasadzka. Najpewniej to właśnie oni zorganizowali pułapkę, licząc na to, że uda im się definitywnie wyeliminować konkurencję. Kiedy Artur Esz i Jacek G. wyszli na zewnątrz, z pobliskiego miejsca nagle ruszył w ich kierunku srebrny Mercedes, który dotąd stał zaparkowany nieopodal, jakby czekał na sygnał do działania. Auto w błyskawicznym tempie zbliżyło się do nich, po czym wjechało w Szubiego, potrącając go. W tej samej chwili jeden z pasażerów pojazdu otworzył ogień. Dwie kule dosięgły Artura Esz, jedna trafiła go w plecy, druga w głowę. Zginął natychmiast, upadając na chodnik wśród przerażonych przechodniów. Napastnik nie zamierzał jednak na tym poprzestać i próbował także zastrzelić Jacka G., lecz w dramatycznym momencie jego broń zacięła się. Gałus, wykorzystując sekundę przewagi, rzucił się do ucieczki i choć kule świstały mu nad głową, zdołał ujść z życiem. Egzekucja miała miejsce na oczach kilkudziesięciu ludzi, w tym przypadkowych świadków, a nawet dzieci, które właśnie wracały z pobliskiego placu zabaw. Sprawcy nie przejmowali się niczym, ani ryzykiem schwytania, ani obecnością świadków. Po wszystkim odjechali z piskiem opon, pozostawiając za sobą chaos, panikę i martwe ciało na zimnym chodniku.
Niespełna godzinę później w oddalonej o kilka kilometrów Woli Radzymińskiej funkcjonariusze odnaleźli spalony samochód, który został użyty przez zamachowców do wykonania ataku. Auto, jak się okazało, pochodziło z kradzieży dokonanej kilkadziesiąt godzin wcześniej, co potwierdzało, że cała akcja była starannie zaplanowana z dużym wyprzedzeniem. Oficer stołecznej komendy pracujący w Wydziale do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw po latach wspominał, że już wtedy podejrzewano, kto mógł stać za tym brutalnym zamachem. Adzia i jego ludzie pojawiali się w kontekście operacyjnych ustaleń praktycznie od początku, ale brakowało twardych dowodów. Dodatkowo nikt z półświatka nie chciał oficjalnie mówić o sprawie ze strachu, lojalności lub w obawie przed odwetem. Adzia był bowiem znany jako wyjątkowo niebezpieczny, bezwzględny i nieprzewidywalny przestępca, który nie przebierał w środkach. Tymczasem przyjaciele i współpracownicy zabitego Szubiego nie zamierzali czekać bezczynnie, aż sprawcy zostaną zatrzymani przez policję. Rozpoczęli własne poszukiwania, kierując się nie tyle chęcią sprawiedliwości, co pragnieniem zemsty. Skoro nie udało im się odnaleźć Adzi, który najwyraźniej zniknął z radarów, skupili się na drugim z domniemanych sprawców, Hiszpanie. Krzysztof K., mający wówczas 35 lat, nie był nowicjuszem w świecie przestępczym. W przeszłości pełnił funkcję osobistego ochroniarza samego Wiesława N., znanego jako Wariat, który w latach 90. uznawany był za jednego z liderów mafii wołomińskiej. Po śmierci swojego mentora Hiszpan usamodzielnił się i sam zaczął rozbudowywać własną sieć wpływów, koncentrując się głównie na handlu zakazanymi substancjami oraz zlecaniu kradzieży luksusowych samochodów, które trafiały potem do paserów lub były wywożone za granicę. Od pewnego czasu Krzysztof K. regularnie bywał w restauracji o sugestywnej nazwie Szemrana mieszczącej się przy ulicy Ząbkowskiej, sercu warszawskiej Pragi. Dla wielu ludzi z półświatka lokal ten był czymś więcej niż tylko miejscem do zjedzenia kolacji. Był swego rodzaju centrum spotkań, gdzie ustalano interesy i negocjowano nielegalne transakcje. 20 września 2002 roku około godziny 20:40 Hiszpan wszedł do lokalu samotnie, jakby nie przeczuwał żadnego zagrożenia. 5 minut później, jakby w odpowiedzi na niewidzialny sygnał do restauracji weszło dwóch zamaskowanych mężczyzn. Mieli na głowach czapki, a golfy naciągnięte aż po nos skutecznie zakrywały ich twarze. Bez wahania wyciągnęli broń i zaczęli strzelać. W stronę Krzysztofa K. padło 9 strzałów. Kule rozszarpały jego ciało, nie dając mu najmniejszych szans na przeżycie. Upadł bezwładnie, ginąc na oczach zaskoczonych gości restauracji. Sprawcy, nie zatrzymując się ani na moment, błyskawicznie opuścili lokal i zniknęli w ciemnościach miasta. Nie ulegało wątpliwości, że egzekucja była bezpośrednim odwetem za krwawą strzelaninę pod siłownią Markus, w której zginął Szubi. Jednak jak to często bywa w świecie gangsterskich porachunków, brakowało nie tylko dowodów, ale również świadków gotowych do współpracy z organami ścigania. Obie sprawy mimo intensywnego śledztwa zostały w końcu umorzone z powodu niewystarczającego materiału dowodowego i ściany milczenia, na jaką natrafili śledczy. Dopiero po dekadzie nastał długo wyczekiwany przełom.
W roku 2012 funkcjonariusze Stołecznego Wydziału zajmującego się przestępczością zorganizowaną postanowili wrócić do sprawy, która od lat spoczywała na półkach archiwum. Impulsem okazała się decyzja Pawła O., jednego z członków gangu praskiego, który postanowił złamać omertę i nawiązać współpracę z policją. Gangster zmęczony życiem w ciągłym strachu i napięciu złożył obszerne zeznania, w których bardzo precyzyjnie opisał nie tylko motywy stojące za zbrodniami, ale też osoby bezpośrednio zaangażowane w ich realizację. Na podstawie tych zeznań ustalono, że Artur Eł, Marek D., Robert P. oraz Łukasz Esz odegrali kluczowe role w przeprowadzeniu zamachu na Artura Esz oraz próbie egzekucji Jacka G. Odnalezienie podejrzanych nie nastręczało żadnych trudności. Cała czwórka już wcześniej trafiła za kratki w związku z innymi przestępstwami i odsiadywała wyroki lub przebywała w areszcie śledczym. Teraz jednak ich sytuacja uległa dramatycznemu pogorszeniu. Usłyszeli zarzuty dotyczące zabicia drugiego człowieka, co mogło oznaczać dla nich wiele lat więzienia. Dopiero po 10 latach zmowa milczenia zaczęła pękać, a prawda o krwawych porachunkach na warszawskiej Pradze wyszła na światło dzienne. Wracając do Artura Eł, znanego w półświatku jako Adzia, to właśnie on, będąc obecnym w siłowni, miał obserwować każdy ruch ofiar, a kiedy zauważył, że Szubi oraz Gałus szykują się do wyjścia, przekazał sygnał swoim ludziom. Tym samym uruchomił lawinę wydarzeń, której finałem była śmierć Artura Esz i cudowne ocalenie Jacka G. Za bezpośrednie wykonanie zamachu odpowiedzialność ponieśli Łukasz Esz i Robert P. To właśnie oni według ustaleń organów ścigania chwycili za broń i bez wahania oddali śmiertelne strzały w kierunku członków grupy grochowskiej. Mimo powagi stawianych zarzutów, cała czwórka oskarżonych nie przyznała się do winy. Utrzymywali niewzruszenie, że nie mają nic wspólnego z tą krwawą historią, a ich obecność w aktach sprawy jest efektem pomyłek, fałszywych oskarżeń bądź świadomych manipulacji ze strony osób, które miały w tym interes. Rozpoczął się proces, który z czasem urósł do rangi jednej z najdłużej trwających spraw sądowych dotyczących zorganizowanej przestępczości w Polsce. Toczył się przed Sądem Okręgowym Warszawa-Praga w Warszawie, a jego przebieg rozciągnął się na 12 długich lat. W tym czasie odbyło się aż 69 rozpraw, z których każda przynosiła nowe świadectwa, dokumenty, analizy balistyczne i kolejne próby podważania lub potwierdzania zeznań świadków. Dopiero 16 grudnia 2025 roku zapadł długo wyczekiwany wyrok w pierwszej instancji. Sąd po dokładnym przeanalizowaniu wszystkich dowodów uznał całą czwórkę za winną zbrodni, która wstrząsnęła opinią publiczną ponad dwie dekady wcześniej. Każdemu z oskarżonych wymierzył surową karę 25 lat pozbawienia wolności. Sprawa, która przez lata pozostawała nierozwiązana, wreszcie doczekała się prawnego rozstrzygnięcia. Tymczasem niespodziewany zwrot wydarzeń miał miejsce także w sprawie drugiej brutalnej egzekucji, tej, której ofiarą padł Krzysztof K., znany jako Hiszpan. Przez lata ta zbrodnia pozostawała owiana tajemnicą, otoczona murem zmowy milczenia i pełna niedopowiedzeń.
W roku 2023 funkcjonariusze Stołecznego Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw przeprowadzili skuteczną operację, której efektem było zatrzymanie osób podejrzanych o dokonanie tej egzekucji. Wśród zatrzymanych znalazł się Jacek G., czyli Gałus, ten sam, który zdołał ujść z życiem spod siłowni Markus, gdy zginął jego kompan Szubi. Co ciekawe, w trwającym procesie dotyczącym tamtego zamachu Gałus występuje jako poszkodowany. Teraz jednak jego rola uległa dramatycznemu odwróceniu. Z ofiary stał się oskarżonym, którego sam miał uczestniczyć w krwawej zemście. W roku 2024 do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga wpłynął nowy akt oskarżenia, tym razem dotyczący zabicia Krzysztofa K. Zgromadzony materiał dowodowy pozwolił prokuratorom postawić konkretne zarzuty wobec Jakuba G., znanego jako Kuba, oraz Jacka G. Gałusa. Według aktu oskarżenia obaj mężczyźni wspólnie zaplanowali i przeprowadzili zamach na Hiszpana, oddając w jego stronę 10 strzałów z broni palnej, które doprowadziły do jego natychmiastowej śmierci. Prokuratorzy podkreślali, że działania oskarżonych były skoordynowane i dokładnie przygotowane, a motywem działania była bezpośrednia zemsta za wcześniejsze wydarzenia pod siłownią. W przygotowaniach do egzekucji wziął udział także Konrad A., posługujący się pseudonimem Gonzo. Jego rola polegała na zaopatrzeniu sprawców w niezbędne środki. To on dostarczył im zarówno broń, jak i samochód, którym przemieścili się na miejsce zbrodni. To właśnie dzięki jego wsparciu logistycznemu cała akcja mogła zostać przeprowadzona z taką precyzją i skutecznością. Jak wykazało śledztwo, w zamachu brał udział również inny gangster, Sułtan S. Jednak jego historia zakończyła się tragicznie jeszcze wiele lat wcześniej. W roku 2006 z nieznanych do końca powodów Sułtan odebrał sobie życie. Jego śmierć położyła kres możliwościom wyjaśnienia wielu szczegółów tamtej egzekucji, choć jego nazwisko wciąż przewija się w aktach sprawy jako jeden z kluczowych uczestników. Proces oskarżonych o zabicie Hiszpana nadal trwa, a każda kolejna rozprawa przynosi nowe wątki i szczegóły rzucające światło na kolejne ciemne zakamarki świata, w którym lojalność ma swoją cenę, zemsta bywa nieunikniona, a sprawiedliwość, choć czasem opóźniona, potrafi w końcu dosięgnąć nawet tych, którzy przez lata czuli się bezkarni.